A czym się zajmujesz?
Ja jestem deweloperem, a ty?
Michalina Kalita, najlepsza sportowczyni w Polsce. Pokażę ci. To ja na ostatnich zawodach.
A z czego dokładnie?
A, to z takiej strzelanki. I co to będzie?
Pieczona polędwica z pire ziemniaczanym. Piękny kawałek. Świeży, soczysty, wybiegany.
Widzę, że lubisz gotować.
Gotowanie to najlepszy sposób na poprawę nastroju. Przygotowanie posiłku potrafi nas ukoić, bo bardzo szybko widzimy rezultaty naszych działań. Precyzja w każdym geście. Każdy kęs przynosi subtelną grę smaków. Od lekko słodkawego posmaku pieczonego tłuszczyku po wyrazistą nutę przypraw. To spotkanie zmysłów. Aromat, dotyk i smak splatają się w chwilę czystej rozkoszy. Na przykład ten kawałek mięsa. Soczysty, nasycony głębią barwy. Z każdym dotykiem noża ustępuje z wdziękiem, by rozchylić się w pełni aromatu i miękkości. To smak, który nie tylko syci, lecz także snuje opowieść o ogniu, czasie, cierpliwości i ciszy. Mięso przyrządzone z dbałością o każdy detal zachwyca równowagą soczystości i delikatności włókien. Zarumieniona powierzchnia kryje w sobie głęboką, bogatą strukturę, która pod naciskiem ust rozpływa się w harmonii i aromacie przypraw.
Możemy stworzyć coś pięknego, co uszczęśliwi nie tylko nas, lecz także naszych bliskich. Ja reguluję swoje samopoczucie gotowaniem. Szczególnie teraz, kiedy słońce pojawia się na horyzoncie coraz rzadziej.
Jeszcze tylko rok i znów będą wakacje.
Nic nie jest pewne. Mam coś dla ciebie.
Dla mnie?
To niespodzianka. Nie odwracaj się.
Wszystkim dziewczynom robisz takie niespodzianki? Długo mam jeszcze czekać?
Chwileczkę.